Jeszcze pozwólcie, że ja tytułem wstępu podzielę się paroma takimi myślami, którymi Bóg mnie dotknął, bo w środę na wykładzie z hermeneutyki mówiliśmy o kontekście kulturowym i tam podaliśmy jeden przykład z Marka z 5 rozdziału. I bardzo mnie dotknął ten fragment i tak studiowałem go później i tak chciałem z wami dzisiaj podzielić się paroma takimi myślami, które Bóg mi pokazał, gdy ten temat studiowałem. I zatytułowałem to Cud na wyciągnięcie ręki. Cud, który wydarza się po prostu, gdy my zrobimy krok do przodu, gdy wyciągniemy rękę. Tylko pomódlmy się. Panie, dziękuję Ci za ten przywilej, że mogę być w tym miejscu i proszę Cię, abyś błogosławił teraz to krótkie rozważanie Twojego słowa. O to Cię proszę, Jezu, w Twoim świętym imieniu. Amen. Ten fragment, o którym chciałem powiedzieć, to jest Marka 5 rozdział, wersety od 24 do 29. I pozwólcie, że przeczytam ten fragment. I poszedł z nim. To jest, gdy Jezus szedł do tego, żeby wskrzesić córkę Jaira. I poszedł z nim i szedł z nim, za nim wielki tłum i napierali na niego. A niewiasta, która od 12 lat miała krwotok i dużo ucierpiała od wielu lekarzy i wydała wszystko, co miała, a nic jej nie pomogło. Przeciwnie, raczej jej się pogorszyło. Gdy usłyszała wieści o Jezusie, podeszła w tłumie z tyłu i dotknęła szaty Jego. Bo mówiła, jeśli się dotknę choćby szaty Jego, będę uzdrowiona. I zaraz ustał jej krwotok i poczuła na ciele, że jest uleczona z tej dolegliwości. Wow, jaka nieprawdopodobna historia. Słuchajcie, ta kobieta potrzebowała cudu w swoim życiu. Potrzebowała, tak desperacko potrzebowała, żeby zdarzył się cud w tej sytuacji, w której była. I usłyszała, że Jezus się pojawił. Był gdzieś tam blisko. I nie pozostała bezczynna, siedząc w domu, czekając, że a może kiedyś coś się wydarzy. Nie. Zrobiła ten krok, poszła, przedzierała się przez tłum, byleby tylko dotrzeć do Jezusa. I to, co Bóg mi pokazał w tej historii, w historii tej kobiety, to jest to, że jest cud w naszym życiu, który może się wydarzyć, gdy wykonamy krok w kierunku Boga. Cud, który jest na wyciągnięcie ręki. My po prostu zrobimy, zaraz zobaczymy, co musiała przez to przedrzeć się ta kobieta, żeby doświadczyć tego cudu.
Oj, myślę, że szatan będzie robił wszystko, żeby powstrzymać nas przed tym, żebyśmy zrobili ten krok, żebyśmy wyciągnęli tą rękę. A on będzie chciał, żebyśmy zostali w miejscu, w którym jesteśmy. W tym naszym bólu, w cierpieniu, w tej niemocy, w czymkolwiek to jest. Siedź w tym, zostań tu, nie warto. Ale to kobieta pokazuje mi, że jest cud, który może się wydarzyć, gdy wykonam krok, gdy przedrę się przez coś i pójdę do Jezusa. Pierwsza rzecz, która próbowała ją powstrzymać, to jest jej przeszłość. Jej przeszłość jej nie zatrzymała. Zobaczcie, tu czytamy w tym fragmencie, że przez 12 lat cierpiała z powodu tej choroby. 12 długich lat. Ból, cierpienie. A tak naprawdę pogarszało się coraz bardziej. I tak myślę, może w naszym życiu są takie sytuacje, jest jakiś taki ból w naszym życiu, który nas trzyma, który może nawet i narasta, coraz trudniej nam jest przejść przez rzeczy, z którymi się spotykamy. Jak łatwo nam wtedy, gdy cierpimy ból, jest zamknąć się, leżeć i po prostu się nie ruszać. I nie mam ochoty, nigdzie nie wychodzę, nic nie robię. Ale ja wierzę w to, że głęboko, że jest cud, który się wydarzy, gdy my wyjdziemy z tego i zrobimy ten krok, wyciągniemy rękę. Bo Bóg może zrobić coś, czego w przypadku tej kobiety żaden lekarz, żaden człowiek nie był w stanie wykonać. Jezus dokonał czegoś, bo ona wykonała ten krok. Nie pozostała tam, gdzie była. Nie zatrzymało jej nawet rozczarowanie, z którymi spotykała się w swoim życiu przez te wszystkie lata. Ilu lekarzy próbowało i nic nie pomogło. Wydała całą swoją kasę, żeby sobie pomóc, żeby pozbyć się tej choroby, żeby się wyleczyć. I nic się nie wydarzyło. <laughs> Wydarzyło się, pogarszało się. Dzisiaj to można by powiedzieć, ona wiedziała, że ta choroba na NFZ tego nie załatwi. Musi pójść na prywatne leczenie, a prywatne leczenie kosztuje. I ona tak robiła. Wydała całe swoje pieniądze. Wszystko, co miała, wydała, bo szukała pomocy. Pomyślcie o tym. Choroba, bezradność, bankructwo. To jest po prostu idealna recepta na zniechęcenie, na rozczarowanie. Już nie ma sensu. Po co to wszystko? Jak często szatan będzie używał rozczarowania w naszym życiu, zniechęcenia, żeby nas powstrzymać, żebyśmy nie wyciągnęli tej ręki, żebyśmy nie wyszli i żebyśmy nie zbliżali się do Jezusa, tylko tkwili w tym, w czym jesteśmy.
To znaczy nawet religia, nawet zakon próbował ją przytrzymać przed Jezusem, żeby nie zbliżyła się do Niego. Bo przecież według zakonu, tak jak mówiliśmy w środę, ona była nieczysta. Ona nie powinna być wśród ludzi. Nieczysty miał być daleka od wszystkich. To, co zrobiła, było kulturowo niedopuszczalne. Zakon nie pozwalał jej na to, żeby jako nieczysta przedzierała się przez ludzi, dotykała ludzi, żeby ludzie jej dotykali. I myślę, że właśnie to robi religia w naszym życiu. Próbuje zatrzymać nas przed Bogiem. Niestety religia wstrzymuje ludzi przed tym, żeby zbliżyli się do Boga. Religia mówi, oj, musisz się zmienić i dopiero wtedy będziesz mógł przyjść do Boga. Musisz poukładać, posprzątać w swoim życiu, wtedy będziesz mógł zbliżyć się do Niego. A Jezus mówi, przyjdź do mnie w takim stanie, w jakim jesteś, a ja zmienię ciebie. Ja ciebie uleczę. Nie na odwrót. Nawet opinie innych ludzi jej nie zatrzymały, bo tak myślałem, próbowałem sobie wyobrazić tą sytuację, gdy ona przedzierała się przez ten tłum. Ona od 12 lat była chora. Ludzie tam w okoliczni wiedzieli o tym, widzieli ją przez te 12 lat. Wiedzieli, z czym się zmaga. Chodziła do lekarzy, wydawała wszystkie swoje pieniądze na leczenie. I gdy widzieli ją, gdy przedziera się przez tłum, pewnie nie jedna osoba myślała, a co ty tutaj robisz? Nie powinno ciebie tutaj być. Idź stąd. Znamy cię, wiemy, kim jesteś. Nie powinno ciebie być w tym miejscu. Ale to jest piękne, że ona nie patrzyła na ludzi, ale patrzyła na Jezusa. I myślę, że to jest tak ważne w naszym życiu. Żebyśmy nie pozwolili, aby opinie ludzi, aby to, co ludzie mówią o nas, powstrzymało nas przed tym, że będziemy szli i zbliżali się do Jezusa. Bo ludzie będą próbowali nas powstrzymać, będą nas atakować, będą nas oblewać hejtem, tak dalej. Po co się modlisz, ale przecież to nie działa, przecież widzisz, już 12 lat cierpisz, nic ci nie pomaga, po prostu nie ma sensu. Po co ufasz Bogu, zostaw to. Popatrz na siebie, jak wygląda twoje życie. Modlisz się już tyle czasu i nic? Masz takie pragnienia w swoim sercu i są niespełnione? Przecież to nie działa. Zostaw to. Takie głosy były i będą. Były i będą. Ale czasami po prostu musimy wbrew tym wszystkim opiniom, wbrew tym wszystkim głosom, po prostu przedrzeć się przez to, żeby przyjść do Jezusa i doświadczyć cudu.
Bo wiecie, co ona musiała jeszcze zrobić jedną rzecz ostatnią? Musiała przedrzeć się przez te własne ograniczenia. Przez to wszystko, co te 12 długich lat jej mówiło. Czekała, próbowała i nic. I nic. Łatwo jest się wtedy zniechęcić, gdy czekamy i nic się nie dzieje. Ale ona usłyszała, że jest Jezus. Usłyszała wieść o Jezusie. I to wystarczyło. Nie. Ja wstaję i idę. I idę. Przedrę się przez tłum, przedrę się przez religię, przez rozczarowanie, przez moją przeszłość i zbliżę się do Niego. Bo wiem, że On może mi pomóc. Dlatego nie rezygnujmy. Słuchajcie, taki piękny werset w Galacjan 6:9. Czynić dobrze nie ustawajmy, albowiem we właściwym czasie żąć będziemy bez znużenia. Nie ustawaj. To, do czego chcę was zachęcić, do tego, żeby nie ustawać, żeby przejść do przodu, iść za Bogiem, wstać, jeżeli leżysz i pójść za tym i do tego, który ma moc uzdrowić, który ma moc dokonać cudu. Bo być może po drugiej stronie tego kroku, który podejmiesz, czeka na ciebie cud. Być może tam, na wyciągnięcie ręki jest ten cud, który może się wydarzyć. Gdy ty po prostu przedrzesz się przez to wszystko, co wokół ciebie, aby zbliżyć się i być blisko Boga, dotknąć Jego. Po prostu wiernie idę do Niego. I On czyni resztę. Amen?